Jak złożyć urządzenie katarek? Składamy je według instrukcji. Część D łączymy z częścią B. Jest to bardzo proste. I dokładamy część A. Urządzenie jest już złożone. Następnie musimy podłączyć nasze urządzenie katarek do odkurzacza. Rozkładamy odkurzacz. Do tej końcówki odkurzacza dołączamy katarek. Urządzenie wkładamy tutaj i możemy już gotowe odciągać dziecku katar. Włączamy odkurzacz i przystępujemy do odciągania kataru. Hanka! Nie jest to takie proste. No, dawaj. No. Jeszcze raz spróbuję. Króliczku! Daj. No, daj. To nie daje sobie najczęściej ściągnąć kataru z nosa, dlatego dajemy dziecku tableta i wtedy wszystko jest prostsze. I już po kłopocie katarek ściągnięty. Wystarczy jeszcze popsikać solą morską, co jest średnio przyjemne. Zakończone.